Stwórzmy teraz mistyczną rzekę. Na początek stosuję filtr, wyostrzanie. Następnie obrazek, dopasuj, jasność, kontrast. Ponownie polecenie obrazek, dopasuj, cień, światło. Po czym klikam na ikonkę edytuj w trybie szybkiej maski. Czarną końcówką pędzla pokrywam taflę wody. Po tej czynności dezaktywuję maskę warstwy, wciskając Q. Następnie polecenie, zaznacz, odwrotność. Po czym filtr, rozmycie gaussowskie. Teraz edycja, zanik rozmycia gaussowskiego w trybie nakładka. Następnie odznaczam zaznaczenie Ctrl D. Po czym powielam warstwę Ctrl J. Następnie filtr, rozmycie promieniste. Teraz filtr, zniekształcenie, wirówka. Zmieniam krycie powielonej warstwy do 50%.
Po czym tworzę nową warstwę. Wybieram biały pędzel i maluję nim białe kreski na tafli wody. Rozmywam kreski za pomocą rozmycia soczewkowego. Następnie filtr, zniekształcenie, wirówka. Teraz filtr inny, maksymalny. Ponownie tworzę nową warstwę. Na górnym pasku w opcjach pędzla zmieniam przepływ na 10% i tryb na rozpuszczanie. Takim pędzlem pokrywam górną część zdjęcia. Po czym rozmywam za pomocą rozmycia gaussowskiego. Dzięki temu na zdjęciu powstało coś w rodzaju mgły. Ponownie stosuję filtr inne, maksymalny. Na koniec dodaję warstwę dopasowania, filtr fotograficzny. Oraz warstwę dopasowania barwa nasycenie.